Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Apadys, a tematem dzisiejszego odcinka będą wybory w Stanach Zjednoczonych. Tematy, które głównie dzisiaj zamierzam poruszyć, są jak te wybory działają, czym są tak zwane swing states, jakie są postulaty głównych kandydatów i dlaczego te wybory są bardzo ważne zarówno dla samych Amerykanów, jak i całego świata. Przepraszam Was za to, że nie było mnie przez jakiś dłuższy czas, pomimo że zapowiadałem odcinek. No a niestety tak wyszło, byłem do tego zmuszony, trochę mała ilość czasu. Po prostu zmusiłem do tego, żeby trochę ogarnąć się i zaprzestać YouTube'em. Jednak teraz postaram się robić dla Was filmy regularne. Mam nadzieję, że Wam się ten materiał ogółem spodoba, że pomoże on Wam zrozumieć mechanizm działania wyborów w USA. No i no, zapraszam Was bez zbędnego przedłużenia, zapraszam Was do oglądania. Jak działają wybory w Stanach Zjednoczonych Ameryki? Wybory w Stanach Zjednoczonych Ameryki odbywają się co 4 lata. Choć w teorii jest tam więcej partii niż tylko dwie, jednak każdy zna tak naprawdę siłę przybicia i cokolwiek możliwość zrobienia mają tylko dwie partie. Są to Partia Demokratyczna i Partia Republikańska. Wybory w Stanach działają trochę inny sposób niż u nas, ponieważ u nas polega to na tym, że ludzie głosują na danego prezydenta i ten prezydent, który będzie mieć większą liczbę głosów, po prostu wygrywa fotel, tak? A w Stanach Zjednoczonych tak nie jest. Jest to trochę inaczej. I za chwilę wytłumaczę wam, na czym to polega. W Stanach bardzo ważne są tak zwane głosy elektorskie. Każdy stan ma do siebie przydzieloną daną liczbę głosów elektorskich, które są proporcjonalne do liczby jego mieszkańców. Raczej te głosy się nie zmieniają, jednak tam czasem jakiś stan mieć mniej mieszkańców albo więcej, to może coś tam mieć, jakieś tam dodać albo ująć, ale zazwyczaj to nie jest po prostu w ten sposób robione. Tak jak już jest, tak raczej jest. Była tam jedna zmiana w Kalifornii, ale to nieistotne akurat. W 2024 roku, aby zostać wybranym, kandydat musi mieć co najmniej 270 głosów elektorskich. Jednak na czym polega to zdobywanie tych głosów elektorskich? Polega to na tym, że obywatele w danym stanie głosują na elektora, który reprezentuje jednego kandydata, a następnie ten elektor, który będzie mieć większą ilość głosów, będzie głosował na wybranego kandydata na prezydenta z tych dwóch partii, demokratycznej i republikańskiej. Z partii demokratycznej jest to Kamala Harris, a z partii republikańskiej jest to obecnie Donald Trump. To jest dwójka kandydatów, którzy biją się o fotel prezydenta w Białym Domu. Większość stanów, z wyjątkiem stanu Nebraska i stanu Maine, ma zasadę tak zwane wszystko albo nic. Zasada ta polega na tym, że jeżeli dany kandydat zdobędzie większość głosów z danego stanu, to wygrywa on wszystkie głosy elektorskie tego stanu. Czyli że jak załóżmy Kamala Harris będzie mieć przewagę w Kalifornii, nawet niewielką, ale będzie mieć przewagę, to wygrywa wszystkie głosy elektorskie z całego stanu Kalifornia.
I na tym w sumie to głównie polegają te wybory. Taka jest zasadnicza różnica pomiędzy wyborami w Stanach a w Polsce. Swing States. Swing States są to stany, które wahają się pomiędzy kandydatami. Są to kluczowe obszary, w których wyniki wyborów mogą zmieniać się z roku na rok. To właśnie w tych stanach kampanie koncentrują się najbardziej, ponieważ one mogą zdecydować o zwycięstwie danego kandydata, niezależnie czy z partii demokratycznej, czy z partii republikańskiej. Tymi stanami są Wisconsin, jest to stan, który często zmieniał swoje preferencje pomiędzy demokratami a republikaninami. Był to kluczowy stan w wyborach w 2022 roku pomiędzy Trumpem a Bidenem. Michigan. Wybory w Michigan są również trudne do przewidzenia, a stan ten był przez długi czas bastionem demokratów, a w ostatnich latach zyskał na znaczeniu dla republikanów. Pensylwania. Kluczowy stan z dużą liczbą głosów elektorskich, który w 2016 roku przeszedł na stronę Trumpa, ale w 2020 roku zagłosował na Bidena. Arizona. W 2020 roku Biden zdobył ten stan, co było dużym zaskoczeniem. Będzie to oznaczać, że Arizona stanie się jednym z kluczowych pól bitwy w 2024 roku o fotel prezydenta Ameryki. Georgia. Georgia również stała się stanem swing w 2020 roku, kiedy Biden zdobył tam głosy, więc ten stan przyciągnie uwagę kandydatów w nadchodzących wyborach. Nevada. Nevada w ostatnich wyborach głosowała na Bidena, jednak kto wygra w obecnych wyborach dalej pozostaje wielką niewiadomą. Karolina Północna. Obecna sytuacja w swing statesach na 4 listopada wygląda mniej więcej tak, jak teraz widzicie na obrazku, gdzie w Michigan i Wisconsin obecnie wygrywa co prawda Harris 1%, jednakże w reszcie stanów wygrywa Trump też 1%, z wyjątkiem Arizony, gdzie wygrywa z Kamalą aż 3%. Jest to wykres zrobiony przez New York Times, więc myślę, że jest ten wykres w miarę wiarygodny. Jako iż Arizona ma większą przewagę na korzyść republikanów niż inne stany, to wykres obecnie wyborów może wyglądać mniej więcej tak, jak teraz widzicie, gdzie demokraci mają 226 głosów elektorskich, a republikanie 230, jeżeli będziemy oczywiście liczyć Arizonę. A jeżeli założymy, że do czasu końca wyborów te procenty w tych stanach się utrzymają, czyli tam, gdzie przewagę ma Trump, tam te stany do Trumpa, tam, gdzie przewagę ma Harris, tam te przewagi idą do Harris, to wykres może wyglądać mniej więcej tak. Jeżeli to by się sprawdziło, wiadomo, to wtedy republikanie mają przewagę głosów, niewielką, ale mają przewagę głosów, więc wtedy Donald Trump zasiadłby na fotelu prezydenta Stanów Zjednoczonych. Chociaż wiadomo, to są póki co tylko takie wstępne sondaże, wstępne wyniki, tu się jeszcze wszystko może zmienić, tak naprawdę wszystko będzie wiadome dopiero jutro, więc bierzcie to z taką dozą, no, jako nie jest to pewny czynnik, to co obecnie mówię, o, są to przewidywania.
Kandydaci w wyborach i ich postulaty. Jak wspominałem, obecnymi kandydatami na prezydenta Stanów Zjednoczonych są Kamala Harris z Partii Demokratycznej, aktualna wiceprezydent, która planuje kontynuować politykę Joe Bidena. Jej kluczowymi postulatami są rozszerzenie dostępu do opieki zdrowotnej, różne programy socjalne, zwalczanie nierówności rasowych, inwestycje w zieloną energię, wspieranie płacy minimalnej i małych przedsiębiorstw i zrównoważony rozwój gospodarczy. Harris może stawiać na programy wspierające rozwój lokalnych gospodarek i inwestycje w infrastrukturę oraz ochronę praw jednostki, tu mam na myśli prawa człowieka, prawa zwierząt i tym podobne rzeczy. Jej polityka międzynarodowa będzie wyglądać nieco w taki sposób, jaki obecnie była prowadzona przez ostatnie 4 lata przez rząd Joe Bidena. Drugim kandydatem jest Donald Trump z Partii Republikańskiej, były prezydent Stanów Zjednoczonych, który planuje cięcie podatków i deregulację dla korporacji, co ma stymulować wzrost państwa, zwiększenie wydatków na obronność i bezpieczeństwo narodowe, wspieranie tradycyjnych źródeł energii, wzrost przemysłu, skupienie się na przywróceniu miejsc pracy poprzez ożywienie przemysłu w USA i sprowadzenie go z innych krajów, tu głównie chodzi mi o Chiny, co może przemawiać do wyborców obszarów wiejskich i przemysłowych, m.in. tak zwanego pasa rdzy, oraz z tego, czego był słynny w tamtych wyborach, ze swojej ostrej polityki imigracyjnej. Donald Trump ma bardziej izolacjonistyczne podejście niż do polityki międzynarodowej niż demokraci, jednak stawia on przede wszystkim na obronę interesów Ameryki, a nie interesów innych państw, co od tego odnosi się jego hasło, tak zwane America First, czyli Ameryka Pierwsza. Kontynuacja twardej polityki imigracyjnej i przywrócenie przemysłu do USA przez Trumpa może wpływać na jego opinię w swing statesach, co może oczywiście przeważyć szalę na jego korzyść lub na jego niekorzyść. Promuje on również inwestycje w infrastrukturę, jednak bardziej jest za, aniżeli za zieloną energią, jest bardziej za paliwem kopalnianym, jak już chyba wspominałem. Kontekst polityczny i społeczny. Stany Zjednoczone zmagają się z głęboką polaryzacją polityczną, a wybory w 2024 roku mogą odzwierciedlać te podziały społeczne i ideologiczne. Kwestie takie jak równość rasowa, prawa kobiet, polityka imigracyjna oraz problemy gospodarcze, takie jak inflacja i dostęp do mieszkań, były kluczowymi tematami w kampaniach wyborczych obu tych kandydatów. Znaczenie wyborów. Wybory prezydenckie w Stanach Zjednoczonych, które odbędą się już jutro, 5 listopada, mogą zdefiniować nie tylko przyszłość polityczną samego USA, ale także przyszłość polityczną i geopolityczną dla całego świata, jako iż Ameryka jest obecnie głównym mocarstwem światowym, najsilniejszą gospodarką świata oraz najsilniejszą militarią świata, który ma największe wpływy na świecie.
Obaj kandydaci mają całkowicie odmienne wizje ze względu na to, jak rządzić krajem wewnątrz oraz jak zarządzać krajem z zewnątrz, tak samo jak i relacjami międzynarodowymi. Obaj kandydaci mają odmienne podejście do tych różnych polityk, co symbolizuje, jak bardzo spolaryzowane i podzielone jest społeczeństwo amerykańskie względem tego, jak zarządzać krajem wewnątrz, jak i zewnątrz. Wynik wyborów będzie na pewno ważny, ponieważ będą to, nawet byłbym w stanie powiedzieć, że są to najważniejsze wybory obecnie w XXI wieku, ponieważ jesteśmy w dosyć napiętej sytuacji światowej, gdzie trwa konflikt na Ukrainie, konflikt na Bliskim Wschodzie, masa niepokojów w różnych częściach świata i możliwość ewentualnego eskalowania tych wszystkich konfliktów w trzecią wojnę światową. Bo umówmy się, administracja Joe Bidena była administracją tragiczną. Za wcześniejszej administracji Stanów Zjednoczonych nie dochodziło do takich konfliktów i nie było takiego ciągłego ryzyka wybuchu trzeciej wojny światowej, tak jak jest teraz. A to, jaki będzie przyszły kandydat na następne 4 lata, zdefiniuje przyszłość tak naprawdę całego świata. Czy Donaldowi Trumpowi albo Kamali Harris uda się zaprzestać tych konfliktów, uda się tego uniknąć, uda im się umocnić pozycję międzynarodową Stanów Zjednoczonych na świecie? A może przeciwnie, może ci dwójka kandydatów jeszcze bardziej zniszczy Amerykę lub doprowadzi właśnie do trzeciej wojny światowej, co kandydaci z obu stron oskarżają jednego obok drugiego. Trumpiści oskarżają Harris o to, że ona wybuchnie, rozpocznie trzecią wojnę światową swoim złym zarządzaniem, a demokraci oskarżają Trumpa, że to on ze swoim nieobliczalnym zachowaniem wywoła wojnę, trzecią wojnę światową oraz wojnę nuklearną. To wszystko na dzisiaj, to wszystko, co chciałem dla Was omówić. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego odcinka, cieszę się, że zostaliście do końca. Prosiłbym Was o łapkę w górę i subskrypcję oraz napisanie komentarza dla zasięgów, ponieważ ciężko robić takie filmy, no i po prostu trzeba tu włożyć dużo pracy i dużą ilość czasu. Mam nadzieję, że Wam się to spodobało. I zapraszam Was oczywiście na przyszłe materiały, które będą mniej więcej regularnie wypuszczane. Zobaczymy, jak to będzie. Mam nadzieję, że pomogłem Wam mniej więcej zobrazować sytuację wyborów, ponieważ jest to taka obecnie, z tego co widzę, nie ma za bardzo takich super dokładnych tego, jak to wygląda z tymi kandydatami, jak działają te wybory i tym podobne. Tak więc no, nie przedłużam dłużej. Wyniki będą jutro albo pojutrze, tak już dokładne, z nocy 5 na 6. Dobra, bez przedłużania. Żegnam Was, do następnego. Cześć.